Zadania z ciągu arytmetycznego. Oblicz n-ty wyraz i określ monotoniczność ciągu. Podpunkt A. N-ty wyraz ciągu, czyli tak zwany ogólny wzór ciągu arytmetycznego, to jest an równa się a1 plus n minus 1 razy r. Jeżeli mam wyznaczyć wyraz z numerem 14, to za n podstawiam 14, czyli jest a14 równa się a1, czyli minus 5 plus 14 minus 1 razy r, czyli razy 3. Czyli 14 wyraz to jest minus 5 dodać 13, 13 razy 3, czyli 14 wyraz to jest minus 5 dodać 39, czyli 14 wyraz tego ciągu to jest 34. No i teraz monotoniczność. Różnica w tym ciągu jest podana. Różnica jest równa 3, jest większa od zera, co oznacza, że ciąg jest rosnący. Podpunkt B, ten sam wzór. Mam wyliczyć tym razem wyraz 11, czyli A11 równa się A1, czyli 4, dodać n, czyli 11, odjąć 1 razy różnica, czyli razy minus 4. Czyli 11 wyraz tego ciągu to jest 4 plus 10 razy minus 4, czyli 4 odjąć 40, czyli 11 wyraz tego ciągu to jest minus 36. Różnica ciągu jest równa minus 4, jest mniejsza od 0, co oznacza, że ciąg jest malejący. Podpunkt C. Mam wyliczyć tym razem n jest 20, czyli wyraz 20, to jest a1, czyli 1 plus n minus 1, n minus 1 oczywiście już powinienem podstawić, mam 20 wyraz, czyli 20 minus 1 razy różnica, czyli 1 druga. Czyli 20 wyraz to jest 1 dodać 19 razy 1 druga, czyli to jest 11 plus 19 drugich, czyli 2 drugie plus 19 drugich to jest 21 drugich. No jakby ktoś chciał w ułamku mieszanym, to 10,5. Różnica tego ciągu jest równe 1 druga, jest dodatnia, co oznacza, że ciąg jest rosnący. No i ostatni podpunkt D.
Mam wyliczyć 35. wyraz, czyli A35 to jest A1 plus n odjąć 1 razy różnica, czyli 1 dziesiąta. A35 to jest minus 2 dodać 34 razy 1 dziesiąta, czyli A35 to jest minus 2 dodać 3,4, czyli to jest 1,4. Różnica jest równa 1 dziesiąta, jest dodatnia, co oznacza, że ciąg jest rosnący.